O kurwa, działa.
Dzięki, Jacek, za 50 zł. To jest mrożona. Dzięki, Jacuś.
Puszka. 50 złotych.
Ale że stuwa!
Wtedy się bawię.
O kurwa!
Dzięki bardzo.
100 złotych.
100 zł. Ty. Dziękuję bardzo, Maksiu.
O kurwa!
Pan Olek, pan Gracja. Kurwa, jak to zrobić? A ty... A pierdolę.
Trzymaj. O, działa.
Się nagrywało na pamiątkę.
Racja.
No praca nie poszła na próżno, nie!
Nie.
Wszystko do mnie wraca dziś z nocą podwójną, więc... Nie idę na urlop, nie idę na urlop, nie!
My jedziemy na myjnię z
Bartosz. 100 złotych.
A, dobrze.
A35.
Dobrze.
No to co, serduszko na czacie?
Z tym wieśniakiem rzeszowskim.
Tego streama i robimy jeszcze losowanie dla sponsorów.
To koło Budryna robi Japczan.
Ela, bajla, bajla, ela. Sala tańczy, wszystko ma
Serduszka na czacie jakieś ktoś poprosi.
Nie, on, ja muszę wkręcić. No praca nie poszła na próżno, nie, ja pierdolę.
Wszystko do mnie wraca dziś z mocą podwójną, więc nie idę na urlop, nie idę na urlop, nie.
Ksobol. 100 złotych. Eluwa.
Kurwa ma. Nigdy tego nie skończymy. Nigdy tego nie skończymy. Trzy. Co, o czym ty mówisz?
Cała ma praca nie poszła na próżno, nie.
Ja pierdolę.
Nie. Wszystko do mnie wraca dziś z mocą podwójną, więc nie idę na urlop, nie idę na urlop, nie.
On nie żartował.
Ksobol. 200 złotych. Kręć kołem Filipek.
On nie żartował. On kurwa nie żartował.